Gdzie jest za dużo twoim zdaniem? Powiedz, gdzie?
No dla mnie tu.
Tu jest za dużo. A dla ciebie gdzie?
Tak. Dla mnie wszędzie.
<laughs>
Ale patrz, Asia, jak tutaj skrócisz, to tutaj co będzie?
Popatrzcie na niego. Teraz zobaczcie. Wiecie, gdzie ma za dużo? Ja wam powiem, gdzie ma za dużo.
No, okej.
Wystaje.
Tu ma za dużo, bo jakbyśmy to nażelowali, to by wyglądał dziwnie.
Mr. Hyde.
Rozumiecie? I teraz tak, on by wyglądał wtedy, tu ma głowę ok, powiedzmy, nie rób mi, a tu by wyglądał, jakby miał skrzydła, nie? Wiecie, o co chodzi? I by normalnie wyglądał jak taka ryba jest mors taki. Albo jakiś taki.
Wiecie tą część Titanica?
I teraz to na pewno trzeba skrócić.
Aha.
I zobaczcie, że Robert ma malutką buźkę, nie? Jak na faceta, nie?
Aha. Mhm.
No. To trzeba odkryć tą twarz.
Ej!
Chodź tu. Trzeba odkryć tą twarz.
No gdzie ja mam iść?
Czyli to trzeba wyczyścić, bo on ma tu zarośnięte wszystko. Za niedługo będzie miał dotąd. I jego buzia będzie tylko taka. Jak ubierze czapkę, a często chodzi, to widzicie, to by było to. To jest jego wyraz twarzy.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Tak? Więc u faceta trzeba patrzeć, jakie ma poliki.
Okej.
Ile mu twarzy widać. Bo generalnie w zaroście nie powinno być tak, że mu zakrywa pół twarzy.
No tak.
Nie? A zakrywa mu?
No tak.
Zakrywa czy nie?
No zakrywa mu.
Zakrywa. Bo co innego, gdyby miał tu bardziej, no to ta broda mogłaby nawet taka zostać.
Mm.
Bo niektórzy faceci tak chodzą, na drwala, nie?
Lubią, lubią. No, lubią tak.
Ale u niego jest tak, że on tak naprawdę buzię ma taką dosyć małą, nie?
No.
No, nie? No, no to trzeba mu to pozakrywać, bo jak tu są włosy, patrzcie, tu są włosy,
W sumie to ma taką owalną.
Odsłonić.
widzicie? To już w ogóle jest. Teraz zakryjemy tu. Daj tu rękę, Asia. Jak chodzi w czapce, to go widać tylko tyle. Otwórz oczy.
No to mało.
To jest tylko tyle. I teraz nie wiadomo, kto to jest. Czy to człowiek, czy co to jest. Trzeba go pozbyć.
<laughs>
Więc tak, musimy wyczyścić w pierwszym rzędzie tutaj to. Bo widzicie, ten zarost idzie aż tu.
Aha.
Jak to wyczyścimy, to otworzymy mu twarz.
Widzę. No. Tak, żeby ta linia była taka klarowna tu, nie?
Tak, chodzi o to, żeby to wyczyścić, wyrzucić.
I to normalnie do zera, Hania?
Tak, to do zera, czyli wyrzucamy tu, czyli patrzymy się zawsze na faceta, jaką ma twarz, ile zajmuje mu ten zarost twarzy.
Mhm. Mhm. Do zera.
I w tym przypadku jest większe, bardziej zarośnięta ta twarz.
Mhm. Mhm.
On jest jakiś taki kudłaty, tak? Tutaj jeszcze troszkę.
Ja sobie rekompensuję, że nie mam na głowie.
I co robimy? Pierwszą rzeczą, najprościej co zrobić, popatrzeć sobie najpierw, jak to zaprojektujemy. Więc tak, Zaprojektujemy to w ten sposób, że zostawimy pejs
Czyli projektujesz swojego mężczyznę teraz. Wow, to nie pasuje z oryginalnym.
i skrócimy to i skrócimy to. Tak? Czyli zrobimy sobie pejsik, tu poskracamy. Jak tu wychodzi ten zarost aż za ucho, też musi być tu wywalony. Więc wywalamy, bo zarost powinien być do ucha. Wywalamy z jednej strony, wywalamy z drugiej, wywalamy to tu, wywalamy to tu, tak?
Mhm.
I wywalamy też tu krótko.
Czemu?
Więc zostawiamy zarost, ale najpierw musimy wyczyścić te rzeczy, które nam nie pasują po prostu. I co robimy? Bierzemy małą maszynkę i patrzcie. I pierwsze co, to czyścimy sobie. Ja gdzieś mniej więcej dotąd to robię. I jadę.
A z maszynką trzeba iść ze strony, jak włosy rosną, czy nie?
Pod włos.
A.
Widzisz?
Mhm. Mhm.
I teraz zobaczcie, co się stało. Co widzisz?
Mhm. Buzia stała się większa.
Bardziej widoczna.
Widoczna.
No jest widoczny, uśmiechnij się. Widzicie? Jest zmiana?
Tak, jest.
Jest. No to lecimy dalej, z drugiej strony. Czekaj, jeszcze z tej strony wam pokażę może jedną stronę. Tu wywalamy. Najpierw wywalamy to, co jest niepotrzebne. Jest lepiej?
Mhm, ładnie.
Widzicie? Widać mu szyję. Patrzcie na tą stronę.
Tak, widać.
Zarośnięty, nie?
Tak.
Tak. I tak będziemy robić pół na pół.
Mhm.
Teraz co jeszcze wywalamy? Wywalamy, bo nie umie jeść. Zrób tak. Tu też trochę wywalamy. Popatrzcie do lustra.
No jest ogromna różnica między bokiem.
A teraz, gdzie masz nakładki?
Mhm.
Tu. Mogę wyrzucić?
Tak.
Najpierw bierzemy sobie taką dłuższą nakładkę i zobaczymy, co ona nam da. Nie, nie zbiera. Jak nie zbiera, przepraszam, to bierzemy krótszą nakładkę i lecimy. Widzicie?
Mhm. Najpierw nadajesz kształt, potem skracasz długości.
Tak. Tak. Można to zrobić maszynką.
Fajnie, ładnie.
Najprostszy sposób na brodę. Tak?
No super jest.
Oczywiście brody można obciąć na milion sposobów, ale to są podstawy, dziewczyny. Więc ja Wam pokazuję najprostszy sposób na brodę, żeby Was nie zrazić do tego, tylko żebyście sobie po prostu potem trenowały i jak będziecie chciały więcej, to wtedy sobie po prostu już będziecie na przykład inny kurs robiły, czy coś takiego, tak?
Mhm.
I mniejszą nakładkę nakładam.
Mhm.
Otwieram, widzisz?
Mhm.
Otwieram sobie i znowu. I jadę tu sobie, cieniuję. Bo chcę, żeby ten zarost był taki od zera w górę. Co to oznacza? Że nie ma nic, krótki, krótszy i dłuższy, tak?
Teraz jak na zero?
Nie, teraz idę, patrz. Ta nakładka ma ile milimetrów?
O Jezu, gdzie to jest? 3.
3 milimetry i 3 otwieram, to jest 6.
Mhm.
A jak zamknę, to będzie 3 i 1, to jest 4. No i tu sobie gola ten nos. Zrób tak. I tu czyścimy. Zawsze podnosimy sobie skórę i mocno czyścimy tą maszynką, żeby było gładko mniej więcej, tak? Tu odsuwamy ucho. No i zobaczcie, która strona jest fajniejsza.
No pewnie, że tak.
Ewa, z którą stroną lepiej się dogadasz? Z tą czy z tą?
Z prawą.
Dobra. Zrobiłam Wam połowę. Tak? Drugą połowę robicie wy.
A nie, nie rozumiem, bo tu jest 4. Ale dlaczego 4?
Bo patrz.
Mhm.
Jak tak zamkniesz, to masz milimetr.
Aha. Aha.
Jak tak otworzysz, to masz 3 mm. A jak sobie tak na pół otworzysz mniej więcej, to masz mniej więcej 1,5 mm, tak?
Aha. Aha.
Jak masz milimetr i dasz tą nakładkę gdzieś 3 mm, to 3 i 1 to jest 4, tak?
Mhm.
A jak otworzysz te 3 mm, to masz 6, tak?
Mhm. Mhm. 6. A jak na połowę, to masz 4,5, tak?
4. A jak na połowę, to masz 5,5.
5, no 1 milimetr.
No jak połowę, to 5.
Patrz, tak otwarte masz 3.
Mhm.
Plus 3.
6, 6.
6.
Mhm. Połowa.
Zamknięte 1.
Mhm.
I 3, 4.
4.
A jak otworzysz połowę z 3, to masz 4,5, tak?
Do połowy. Mhm. Okej, już rozumiem.
Ok? Dobra. No to, aha, jeszcze brwi, dziewczyny. Do barberingu też jeszcze należą brwi, moje drogie. Kryształowe.
To będzie ciekawe.
I brwi. Zwykły czarny.
A tu nie ma, Ewa, nie masz tu grzebienia? Tam jest grzebień. A nie chcesz czerwony, może być czerwony?
Czekaj, ja sobie grzebie. Nie, niech ona to zostawi, bo potem... Czekaj, czekaj. Ja tu mam swój.
O taki?
Taki.
Też był taki.
To. Brwi. Bierzesz sobie, patrzysz, czego jest za dużo i maszyneczką, cyk. I teraz tak, w tureckich salonach robi się tak zwany barbering ciężki. Czyli oni mają mocniejsze włosy w uszach, ciemniejsze i trzeba je po prostu wyrwać woskiem.
Aha.
Czyli oni wtedy i wygolić brzytwą.
No brzytwą, no.
Dlaczego? Dlatego, że oni mają potem takie kropki. Więc ciepły ręcznik dają. Ten ciepły ręcznik otwiera pory, rozpulchnia i oni potem lecą brzytwą. Tutaj czyścią jeszcze brzytwą. Tu dają wosk do ucha, taki, na takim patyku.
Mhm. No, no, no.
Robią taki i wyrywają te włosy. I co jeszcze robią? Nos. Do nosa wpychają taki patyk, zatrzymują i to jest barbering ciężki, ale tego was nie uczę.
Wiem, właśnie. Mhm.
No, bo myślę, że jeszcze nie chcecie.
Nie, to nawet nie czułabym się chyba nawet w tej kategorii.
Więc na razie
Nie wiem.
to, co musicie wiedzieć, to że facet jak przychodzi do fryzjera, to u niego broda, zarost twarzy jest jak makijaż.
No, tak.
Tak? I strzyżenie, oczywiście często faceci nie chcą ostrzyc brody, no to nie robisz tego, tak? Okej, nie, to nie. Ale pytasz się, czy brewki podciąć, bo jak ma duże, i teraz zobaczcie, ta brew, a ta. I zobaczcie sobie, że jedna strona od razu wygląda młodsza, jest człowiek, nie?
Tak. Chcę zobaczyć. Tak, od razu.
A z drugiej strony nie ma go.
<laughs> No tu jest No,
Rozumiecie, o co chodzi, dziewczyny?
Więcej, tu jest mniej.
widzimy, widzimy to, tak.
No.
I teraz trzeba to powtórzyć na drugą stronę. I teraz co jeszcze? W uszach. Włosy w uszach trzeba zawsze usuwać maszynką. Możecie sobie oczywiście zakupić ten ołówek, ale ja wam powiem szczerze, że jakoś się nie sprawdza.
Nie.
Włosy jak są na uszach, też trzeba je usunąć. Gdzieś czasem tu, w szczególności starszym panom. A starsi panowie, tacy dużo starsi jak Robert, to mają aż takie krzaki czasem.
Mój tato.
No. Dobra?
No ma trochę tak, ale on sobie dba zawsze o to sam. Sam sobie.
Ale ja wam powiem, że nie wszyscy mężczyźni, dlatego od tego jest fryzjer.
No.
Niektórzy dbają o to sami, a niektórzy chodzą do fryzjera. I teraz patrzcie, to jest tak, że ten problem tych włosów w uszach, on się pojawia z jakimś tam wiekiem, tak? W momencie, kiedy facet zaczyna łysieć, traci włosy, ma więcej testosteronu, to te włosy, które się straciły na głowie, no nagle pojawiają się na przykład więcej w nosie i w uszach. Tak? Dobra. I teraz druga strona. Proszę. To jest tak.